Nie było w tym niczego mitycznego. Po prostu pozwalała mi całować swe nagie piersi, póki nie nakrył nas wuj. Nie tyle ja, jako 15-letni chłopak nad wiek wyrośnięty, ale przede wszystkim ona musiała się gęsto przed nim tłumaczyć, że w tej niewinnej zabawie nie było niczego zdrożnego.
No powinna jeszcze dodać, że wuj ma zboczoną wyobraźnię, bo tak argumentowała pierwsza żona Strindberga. Ale ona robiła to, jak przystało na eks-baronową z posługaczkami. Nie wiem, czy twoja ciotka posłużyła się podobną argumentacją, ale czy według ciebie rzeczywiście nie było w tej waszej niewinnej zabawie niczego zdrożnego?
Do tamtej pory chyba nie, chociaż jeszcze wtedy nie wiedziałem, że dorastających chłopców najczęściej uwodzą ciotki. Ale na szczęście wuj w to wkroczył i nasza zabawa skończyła się mimo wszystko dość niewinnie.
No ale kiedyś trzeba było tę niewinność stracić.
Dopiero z moją pierwszą żoną, Martą. Mówiłem już wam, że stało się to w dość humorystycznych okolicznościach. Ja dziewica, ona dziewica. Aha, gdy mieliśmy to już za sobą, chciałem powtórzyć gest Przybyszewskiego. Otóż wyczytałem, że przyszedł on z kimś do domu i ściągnął kołdrę ze śpiącej Dagny, która spała nago. Spójrz, jaka ona jest piękna! W tym naszym pierwszym lwowskim mieszkanku, gdzie nie było łazienki, myłem Martę w wielkiej miednicy. Nagle przyszedł do mnie kolega. Otworzyłem mu drzwi i triumfalnie wprowadziłem do pokoju. Spójrz, jaka ona jest piękna!
Samczy triumf, pokazane innemu samcowi zdobyczy. Ale myślę, że Marta nie była zachwycona twoim gestem.
O mało co nie zapadła się ze wstydu pod ziemię. Oszalałeś? A cóż w tym złego? Przecież jesteś piękna.
A jaka była ta twoja pierwsza żona? Sylwetki pozostałych rysują się wyraziście, a ta jakby we mgle.
Śliczna. Ówczesny odpowiednik Marilyn Monroe. Drobna blondynka o nieskazitelnych kształtach. Jeszcze dzisiaj wygląda najwyżej na 50 parę. Choć jest ode mnie, jak wspomniałem, o rok starsza.